Witam serdecznie. W tej części porozmawiamy krótko o dziedziczeniu. Zanim jednak zaczniemy, to jedna ważna uwaga dotycząca budowania klas. Przyjęło się, że pojedynczą klasę umieszczamy w jednym pliku. Ja tutaj co prawda trochę łamię tą zasadę, często dla przejrzystości, żeby wszystko mieć na jednym ekranie, ale pokażę, jak to zrobić. I jak mamy projekt, to dodajemy, tutaj mamy takie menu Add, tutaj mamy gotową klasę, ale jak damy New Item, skrót Ctrl-Shift-A, to też jako pierwszą mamy wybraną klasę, podajemy nazwę klasy. Zobaczymy, czy nam to przyjmie, taką samą jak już mamy. Jak i kopiujemy zawartość tej klasy z naszego kodu do tamtego pliku. Tak, czyli umieszczamy to w oddzielnym pliku. Dzięki temu mamy pewną modułowość. C# nawet poszedł krok dalej i pozwala umieszczać kod klas w dwóch lub więcej nawet plikach, tak? I o słowie kluczowym partial porozmawiamy jeszcze przy najbliższej okazji. A tutaj mamy po prostu klasę i ta klasa jest oczywiście widziana również w innych plikach projektu, w tej samej przestrzeni nazw. Tak jak tutaj mamy naszą klasę użytą, to program oczywiście dalej działa. No i teraz kwestia dziedziczenia. W przypadku dziedziczenia ja nie będę wchodził w rozważania, czy dziedziczenie polega na rozszerzaniu klasy bazowej lub jej uszczegóławianiu, bo to zostawmy to filozofom programowania. My się skupimy przynajmniej na razie na podstawowych przypadkach użycia i później gdzieś sobie rozważymy ewentualnie w konkretnym przypadku, czy ta klasa uszczegółowiła, czy może rozszerzyła, a może jedno i drugie. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Składnia dziedziczenia jest bardzo prosta, no może już w tym oddzielnym pliku to zróbmy tak, że mamy jakąś klasę bazową. Niech ta nasza klasa container będzie klasą bazową i chcemy utworzyć jakąś klasę external class, na przykład counter, cokolwiek by to miało znaczyć, i ona dziedziczy nam z klasy container. Tak, i tutaj jakiś kawałek kodu się wygenerował. Co ważne, składnia jest prosta, tak jak powiedziałem, dwukropek i nazwa klasy bazowej. Tak, to jest klasa bazowa, czyli ta, z której dziedziczymy, to jest klasa pochodna, czyli ta, która dziedziczy. Mamy tutaj konstruktor, który też po dwukropku ma napisane coś takiego jak base i w nawiasie jakiś parametr. I to jest odziedziczone z konstruktora klasy. To oznacza ten zapis, że dziedziczymy z konstruktora klasy bazowej, czyli tak naprawdę wykonamy to w takiej kolejności, że się wykona konstruktor klasy bazowej i dopiero to, co tutaj napiszemy w naszym kodzie. No, ja, żeby tutaj już nie nadpisywać funkcji, to napiszę console write line, o może w ten sposób i zobaczmy, gdzie to się wywoła tutaj i gdzie to się wywoła tutaj. To oczywiście container constructor, tak? I zobaczmy, jak utworzę klasę container i jak utworzę klasę, obiekt klasy counter. O tak jak tutaj. I teraz zmienimy tutaj wartość, żeby było też jakoś inaczej, ale zróbmy te same w zasadzie operacje, czyli counter, on ma tutaj tą metodę increment zaimplementowaną. O, no to możemy z niej skorzystać. Tu od razu nam pokazuje kolejną ważną właściwość, że klasa pochodna dziedziczy po klasie bazowej metody, czyli ta metoda add będzie dostępna, metody, które są publiczne i chronione, czyli protected, będą odziedziczone. I ta metoda będzie dostępna, będzie dostępny oczywiście ten konstruktor, jak również będzie dostępne pole value, ale również klasa pochodna ma prawo jak najbardziej dodać sobie jakąś metodę, która na przykład odwołuje się do pola klasy bazowej, albo dodać sobie pole wewnętrzne swoje, do którego też się w tej klasie pochodnej odwołamy. No i zobaczmy, co się stanie, jak wypiszemy tą wartość. Powinno być oczywiście 1, 2, 3 dalej, 1, 2, 5 tak naprawdę, a tutaj w drugim 9, 10, tak? Myślę, że to sprawne, tak? No i te nasze wywołanie konstruktora. Najpierw wywołano konstruktor, bezpośrednio konstruktor klasy ten container, czyli tej bazowej. Tak samo tutaj wywoływaliśmy już bezpośrednio konstruktor klasy pochodnej, tej counter, i najpierw wywołał się konstruktor klasy bazowej, a dopiero później została wykonana część kodu, która się znajduje w klasie pochodnej. Tak, i składnia, możemy dodawać swoje metody i pola, możemy też nadpisywać pola i metody, to w przyszłości wykorzystamy. I w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o dziedziczenie. A, jeszcze ważna, ważna rzecz odnośnie dziedziczenia wielobazowego. W C-Sharpie nie ma dziedziczenia wielobazowego, natomiast jest możliwość implementacji interfejsów, która jest dużo, dużo, dużo ważniejsza w tym wypadku, tak, bo Zróbmy jakiś interfejs. No załóżmy, że taki. I teraz my możemy powiedzieć, że dana klasa, to już ten przykład jest dosyć abstrakcyjny, ale specjalnie to umieszczam. Oczywiście ta kolejność nie ma znaczenia, ale żeby było widać, jaka jest tak naprawdę kolejność. No i w tym momencie ja deklaruję, że ta klasa będzie implementować interfejs IContainer. Oprócz tego będzie dziedziczyć z klasy bazowej. Tutaj akurat Visual Studio ładnie to podkreśla, tak? Tą klasę bazową na trochę bardziej zielony kolor, a tą na jasno zielony, jako że to jest interfejs. Gdybyśmy sobie zaimplementowali kolejny interfejs, tak? Pojedyncza klasa może implementować, o ile to ma sens oczywiście, dowolną liczbę interfejsów, tak? Tutaj kolejny. No tutaj pola szczerze mówiąc nie są może najbardziej sensowne. I od razu to też, tak? I tu pokazujemy, że będziemy implementować dwa interfejsy. I istotna uwaga, jak będziemy implementować tą klasę, to ona oczywiście zaimplementuje taki interfejs, ale gdyby w obydwu interfejsach było wymuszenie implementacji metody increment, to możemy napisać, że ta implementacja jest tego interfejsu. Tu mamy implementację interfejsu iCounter, a jak chcemy zrobić oddzielną implementację interfejsu iContainer, to akurat nam podpowiada w ten sposób, ale możemy również w taki sposób dla iContainer zrobić. Małej litery. O, tu jest wielki. I w ten sposób mamy dwie różne implementacje i w zależności od tego, przy pomocy jakiego później interfejsu będziemy się odwoływać do tej klasy, takie będzie wywołanie, taka odpowiednia metoda zostanie wywołana. I w ten sposób możemy uzyskać w zasadzie pełną funkcjonalność dotyczącą klas, zarówno klas bazowych, klas pochodnych, zbudować hierarchię klas. Oczywiście jeszcze kilka detali jest tutaj do omówienia. Przy okazji mówienia o programach okienkowych te detale gdzieś tam będę podkreślał. I właśnie w kolejnej części, zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią, zajmiemy się, porozmawiamy o okienkach, czyli graficznym interfejsie użytkownika. Dzisiaj dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania, subskrybowania i zadawania pytań.